I w imię tej wolności może także odwrócić się od Boga, przestać czerpać z boskich źródeł. Jednym słowem, może pójść własną drogą. I tak bywa. I tak ludzie idą. Często całe grupy, często wspomagane jeszcze błędną ideologią, fałszywymi hasłami. Dzieje świata i Europy, szczególnie dwudziestego wieku, także dzieje zakątka tej ziemi, pokazują, jak okrutna może być cena takiej postawy, jakie wielkie przynosi spustoszenie, rujnuje sumienia, niesie zło i krzywdę i rani, a te rany długo i z trudem się goją.
Ja to przeżywam, jakby to się dzisiaj stało. Ja widzę ten, ten płacz, tą, tą mękę, tą, ten, tą krzywdę. No, ja, ja współczuję tym wszystkim ludziom i jest mi bardzo z tego powodu przykro i także wie pani, dopóki będę żyła, będę tu przyjeżdżała.
Taka zbrodnia nazywa się ludobójstwem. To nie ma co ukrywać, to nie ma co po prostu łagodzić tego ludobójstwa. Człowiek człowieka zabija, to jest ludobójstwo.
Ta ziemia oskarża, lasy oskarżają. Ale ważne jest, abyśmy pamiętali o tym miejscu, o tej perfidnej, bezwzględnej zbrodni. Bardzo ważnym jest element edukacyjny, ponieważ oczywiście nie może to się skończyć na tego typu obchodach mszy świętej i rozejściem się do domu. Musi być efekt edukacyjny. Dobrze, że dzisiaj było trochę młodzieży, ale to wciąż za mało. Tego typu elementy dbania o historię, właściwie przywracania prawdy historycznej muszą być wkomponowane w politykę historyczną państwa polskiego. A ja tego nie widzę. Pewne, pewna nauka, pewne działania, które dotyczyłyby spotkań jeszcze żyjącymi świadkami, które by dotyczyły programów edukacyjnych w szkołach, lekcji historii, są bardzo potrzebne.
Tak jak nasi rodzice nie utracili swojej tożsamości, byli Polakami, nie podpisali nigdy i nie zniemczyli się, nie pozwolili nas zniemczyć.
My w tej chwili możemy powiedzieć, że przegraliśmy trochę walkę o pamięć i musimy nie tyle pielęgnować, co ją przywracać. A my jesteśmy to winni, między innymi tym, którzy tutaj w lasach piaśnickich zginęli.
Historia Polski powinna być prawdziwa, rzetelna, uczciwie napisana i każdy powinien wiedzieć, każdy Polak powinien wiedzieć, że gdzie jest jego ojczyzna i jak ta ojczyzna cierpiała.
Gmina Wejherowo ogłosiła rok dwa tysiące dziewiąty rokiem piaśnickim. Pragnąc godnie uczcić ten rok, podjęliśmy szereg działań, by utrwalić Piaśnicę w społecznej pamięci nie tylko mieszkańców Pomorza, ale i całej Polski. Zwieńczeniem obchodów Roku Piaśnickiego będzie znamienny dzień jedenastego listopada jako wyraz dziękczynienia za błogosławioną siostrę Alicję Kotowską. Zginęła wraz z setkami innych męczenników Piaśnicy w nasze narodowe święto niepodległości, ale wbrew intencji oprawców stała się dla nas nieśmiertelnym źródłem prawdziwej miłości i wolności. Jako gmina troszczymy się nie tylko o zachowanie w zbiorowej pamięci tragicznych wydarzeń, które się tutaj rozegrały, o wymiar duchowy tego cmentarza, ale także o jego wyraz materialny. Każdego roku za środki z budżetu gminy i z dotacji Rady Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa dokonujemy renowacji kilku masowych grobów, pamiętając, by zachować historyczny i naturalny wyraz tej nekropolii piaśnickiej.
O historii trzeba pamiętać, nawet chcąc się odnaleźć w tej nowej rzeczywistości, nawet szukając pewnych reguł dyplomacji, to nie wolno zapominać o tym, co było. Właśnie to, pamięć o tym i potrafienie stworzenia odpowiednich stosunków w nowej rzeczywistości, pamiętając przez wszystkich, to jest ta przyszłość. Partnerstwo. Partnerstwo polega na szacunku do siebie, a nie wymuszaniu, tak jak miało to kiedyś podczas trzydziestego dziewiątego roku, kiedy niszczono ludzi. Partnerami musimy być dla siebie. To, co mówi zresztą nasze przykazanie. Powinniśmy się nawzajem miłować, szanować, a nie niszczyć.
Jeżeli my nie będziemy pamiętać o przeszłości, patrząc w przyszłość, to daleko nie zajdziemy. I ku przestrodze powinniśmy właśnie przyjeżdżać tutaj z własnymi dziećmi, nauczyciele z uczniami, politycy powinni tutaj być, ale nie tylko żeby być. Powinni pamiętać i w swych czynach, i w swej misji właściwie, którą jest wykonywanie mandatu posła czy senatora, pamiętać i być wzorem do naśladowania.
Blisko tu, przybyszu, z każdego zakątka Kaszub. Kilka sosen, brzus, parę zakrętów drogi, która nigdzie indziej nie biegnie. Kilka paciorków różańca, jedna modlitwa, może jedna prawda. I już nad tobą litania oszalałych obłoków, którym słońce co wieczór krwią maluje twarze. Nie bój się, przybyszu. W tym miejscu zaklętym wrota piekieł są też bramą niebios dwunastu tysięcy. Usiądź, przybyszu, jak siada cisza wieczoru. Pod sosną czoło powierz chropowatej korze. Zamknij oczy i słuchaj.
Lasy Piaśnickie to miejsce ludobójstwa około dwunastu tysięcy osób. Był to tak zwany mord państwowy, to znaczy świadoma i prawem poparta eksterminacja ludności polskiej i przeciwników reżimu hitlerowskiego. Państwo niemieckie, Trzecia Rzesza, wydając takie prawo spowodowało, że w dużej mierze Niemcy zamieszkujący tereny Wejherowa i okolic dopuszczali się mordowania swoich sąsiadów Polaków. Czynili to z wielkim zaangażowaniem w jednostkach Selbstschutzu. Działały one na terenie Pomorza jeszcze przed wojną, jako tak zwana piąta kolumna, rozniecając nienawiść do Polaków. Po wybuchu wojny z satysfakcją brali udział w rozstrzeliwaniu ludzi w Lasach Piaśnickich. Zginęli ojcowie, matki, mężowie, żony, dzieci, nauczyciele, urzędnicy, polscy sędziowie, księża i zakonnice, w tym błogosławiona Alicja Kotowska. Dla uczczenia pamięci zamordowanych co roku odbywa się w Lasach Piaśnickich religijno-patriotyczna uroczystość.
Bo to wszystko przecież miało trwać najwyżej parę lat, a może mniej. A to wszystko przecież miało trwać najwyżej parę lat. Choć się zmienił cały świat, jesteśmy, zawiruję jeszcze raz. Będziemy, będziemy.